Witam wszystkich. Z tej strony Zen, a to jest Dead Island. W końcu udało nam się ulepszyć dobrą broń na truciznę, która jest super. I będą żygać ci ziomowie. Jakim w tym trafimy, dostajemy dodatkowo jeszcze 6% krytyka, dzięki temu, że jest ulepszone. I jest bardzo potężna broń. 1600 tam obrażeń zadaje, tak? Po ulepszeniu. Bardzo, bardzo silne. A my musimy pójść tutaj gdzieś do magazynu, w którym zamknęli troszkę... A, w dupę. Ale mnie cofnęło dziwnie. Oczywiście, że nie. Okej. Już się udało. Musimy teraz pójść do magazynu, żeby pobrać parę próbek od chętnych ochotników, którzy są tak naprawdę na dole. Co ty tak nie kopniesz? Trzy ciosy na żniwiarza. Rzeźnika w sumie. Bardzo, bardzo mocne. Idziemy tutaj, bo to jest tutaj, nie? Tak. To jest tutaj. Tu są ochotnicy zamknięci, którzy bardzo chętnie przekażą nam część swoich próbek. Okej, to są dwóch, których musimy zabić w środku. Ale najpierw... Ty żyjesz, nie? Przytulimy cię. Zobaczmy, jak to wygląda tutaj. Bardzo dobre, czyli okazuje się, że strzelba bardzo dobrze robi krytyczne w głowę. To jest świetne. Okej. Ja, bo w pełni ich nie zabijam, a oni tam. A w dupę. Wygnoję. Ta specjalnie to zrobiliście, nie? O, fakt. Numer 34. Szkoda, że nie zdobywam ich po kolei. Na początku obecnego wieku na każde 100 tysięcy mieszkańców Papui Nowej Gwinei przypadało 5 lekarzy. O, nieźle. 20... Znaczy... Nieźle czy nie nieźle? W sumie nie wiem. Nie mam pojęcia, jakie są statystyki na przykład w Polsce. Więc... Ale na 100 tysięcy 5... Nie, to jest mało.
Let's open this up.
Zaraz. Nie mogę po prostu się odsunąć od tego? No dobra. Siema, ochotniku. No co ty tu jeszcze mnie tam próbujesz? Próbka tkanki Johna. A, spoko. Jest próbka tkanki Johna i próbka tkanki innego zioma. Przeskoczymy, przeskoczymy. Strzelba jest super dobra. Przeładujmy. Okej. Ale to wakizashi jest jeszcze lepsze. To bardzo szybko się psuje. Co? Tylko trzy... To były 3 uderzenia, czy to było więcej? Okej. O, jak to się stało, że ja zmieniłem siedzenie? Można tak po prostu? Ciekawe. Nie widziałem. Okej, teraz powoli sobie tutaj... O, znowu się zahaczyłem o ten korzeń. Jak ja przejeżdżam w górę bez zahaczenia tego gówna, a jak w dół nie potrafię bez zahaczenia, no to... A, no nieważne. Dobra, a, nie przepuszczają mnie. Okej. W takim razie zobaczmy, co tutaj jest. Musimy oddać to zadanie i chyba wtedy nam tamten ziom powie coś fajnego. Złom, duży gwóźdź, flary, pas, akumulator. Nie, tu nic nie ma. Okej. Oddajmy to zadanie i wtedy West, czy jak on tam się nazywa, powinien mieć dla nas to ostatnie zadanie. Tak mi się wydaje ostatnie, ale...
Very impressive, thank you. This may furnish a few pieces still missing from the puzzle.
Mhm. Okrutny magnum. Jest dobre. Czyli tak, wyrzućmy pistolet elektro. Wyrzuć. To weźmy tutaj. Tylko wydaje mi się, że nie mogę Magnuma ulepszyć. Ale to jest tylko takie moje gdybanie. Demoniczna nauka. Porozmawiaj z Westem. Okej. Najpierw chcę zobaczyć, czy mogę Magnuma ulepszyć, czy nie. Chyba nie, ale upewnię się na szybko. Bo nie wiem, czy to nie będzie jakaś cutscenka, że tutaj jest atakowany przez zombiaków albo coś. Więc dla pewności. Nie, to jest kibel. Tutaj jest. Okej.
Elektro? Nie, maczeta. Maczeta, maczeta. Amunicja mi się przyda. Okej, bomba z... Nie, okej. Wracamy. Czyli nie mogę ulepszyć...
Maybe there's something useful.
Znaczy, w sumie nie, mogę go ulepszyć po prostu. Naprawmy sobie wszystko, co tam mamy, a ulepszmy okrutny magnum, tak? Koszt ulepszenia 14 tysięcy, o Boże. No tak, ale tutaj... Okej. Spoko. Czyli to jest bardzo dobra broń już. Jakby ten ziom miał amunicję, to bym ją kupił. Ale z tego, co zauważyłem, nie miałeś amunicji do pistoletu, nie? Nie. Więc idziemy porozmawiać z Westem. Hello, West. Co ty tutaj robisz? Myślałem, że tam ktoś jest? Okej.
Kuru is endemic among the native population here, but the incubation period can take up to 12 years.
Okej.
Many of the natives here have built up an immunity which keeps the virus latent even longer.
Mhm.
But this new virus is very different. It goes full-blown within hours. I think I may be able to create a vaccine, but to do so, I need a stable version of Kuru that hasn't yet mutated.
Okej.
Can you help me with that?
Okej, co? To skąd ja mam wziąć? A, okej.
Okay.
You must find someone from Ope's clan, someone who hasn't had any contact with the infected, and get a sample of their blood or tissue. Speak with the shaman, because I don't know if anyone like that even exists.
All right then. Now you just need to find someone from Opie's clan who hasn't had contact with the infected. And they don't even have to be bloody alive. See, they have a practice here where they embalm the dead, turn them into mummies, right? You just need to find one of these mummies and take a sample. Listen to me. Emily is still alive. We still have a chance to save her.
Okej. Czyli, o, ty masz... Czyli muszę wykonać... O, i tu jest La Chance ma zadanie. Tutaj jest Koktoj OP. Jest, ale tu La Chance ma dla nas zadanie i Bob... Nie, nie Bob. Tu jest La Chance.
I heard we devised a formula that can render someone temporarily invisible to the undead.
O!
It uses a pheromone inhibitor and fools them into believing that you are not among the living.
Okej, ale oni i tak jedzą zwłoki.
But to complete the formula, I need a compound called icaridin. It's highly volatile, and we keep it in chemical storage.
Mhm.
Do you think you can find some and bring it back?
Spoko, ale... Pistolet zatruwający. Uuu, okej.
Yes.
Très bien. The storage facility you want is behind the main building.
Czemu nie mogłeś mi od razu tego powiedzieć? Co za gnój. Środek na owady. I ty tutaj.
Hello, have you a moment?
Nguyen.
If you happen to be near the bungalows, could I ask you a favor? Could you look in bungalow number 3 for my work files? They should be on the desk with my laptop. I was working on protein folding simulations. If you find them, please bring them here. It would take us days to recreate that data, and we don't have days.
Okej, spoko. Maczeta. Uuu, okej. Czyli musimy pójść do domku.
Yes.
Great. I'll be right here waiting.
Znowu takie same zadanie. Bez sensu, no.
Thank you.
Czyli znowu jedno zadanie tutaj i jedno zadanie tutaj. Jakie to jest <laughs> wkurzające, no. Środek na owady w pierwszej kolejności. Zwłaszcza, że potrzebuję ile? 70 tysięcy punktów doświadczenia na to, żeby zdobyć. Nie powinno mi dać od razu te wszystkie zadania. No ale nie można mieć wszystkiego. Czyli idziemy... Spoko. Znowu muszę przejść tutaj tą stroną. Tutaj. Ściema. A z... Trafienie krytyczne z odcięciem. Okej, spoko. Dobra. To ja poradzę. Żygacz? Ja. Co? Uuu, nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to. Okej. Mocno mi, dużo mi odjął bardzo. Ale ja go też bardzo szybko zabiłem. Co ciekawe. 1687. Nie ma sprawy. O. Nie będziesz mnie przytulał. Okej. I kadry. A, tylko tyle? Spoko. Zaniesiemy to od razu Lashansowi. I zobaczymy, co takiego specjalnego teraz będziemy mieli. Znaczy, już zapomniałem, co my dostaniemy za to zadanie? Ulepszenie. Spoko. Okej. Czyli idziemy, oddamy to. A potem idziemy z powrotem tam, idziemy z powrotem tu. Nie, najpierw pójdę to wykonać to.
Spoko. O, daliśmy radę. Daliśmy? Tak, daliśmy radę. Okej, nie ma sprawy. A. Co jest? A, po prostu zahaczyłem o coś. Okej, udało się. Naprawdę. Co tu się stało? Dobra. Zbyt trudno. O, spadłem, spoko. Nie ma sprawy. Gdzie ja i tak muszę dojść? Nie, ja chcę... Zapomniałem zmienić zadanie. Utrata danych. Okej. Nie wiem nawet, czy ich zatruwam, czy nie. Trochę ich tu jest. Okej. Przynajmniej jeżeli ich zatruję czy coś, to nie będę ten. Nie będę tak bardzo narażony na tą elektryczność, kiedy leżą sobie. Okej. Okej. Klawiatura przestała mi działać. Szajs. Akurat w momencie, kiedy walczyłem. Okej, nie jest tragicznie, ale... Ale wkurza, nie? Wkurza, bo... Wszystko było w porządku. A idź ty. No. Zróbmy co trzeba. O, tamten też leżał, spoko. Co to nie było tu? A, w dalszym domku, spoko. Okej, spoko.
I ciebie zdepczemy, nie ma sprawy. A, tędy, okej. Dam radę. Ciekawe. O, ja muszę to przeskoczyć. Okej, przynajmniej nie umarłem. No. Okej. Co tu jest? Batonik? Tu jest owoc. Uuu, co ty tutaj? Okej. Co? Jednym ciosem zabiłem tarana? Nieźle. To musiał być jakiś krytyk. O, siema. O! Znowu mi klawiatura przestała działać. Coś jest nie tak z tą klawiaturą w tej chwili. Zauważyłem, że to się stało po tym, jak tam. <coughs> Kaszel. Po tym, jak... Okay, nie wejdę. Jak podłączyłem mysz do niego, czyli pewnie mysz zrobiła coś ze sterownikiem i dlatego coś się stało. A, wkurzające. Okej, powodzenia. Jeżeli tu mi przestanie <laughs> działać, to się troszkę zasmucę. Okej. To ci było ciekawe, no. Laptop Nguyena. A jak ja tędy wyjdę? Jak ja stąd wyjdę? Muszę górą jakoś? O, tędy powinienem dać radę. Okej. O, na szczęście się udało. A, spoko. Okej. Mamy już pełne HP. Deweloperzy chcą tutaj zabić każdego, kto tu podchodzi najwyraźniej. A. Okej, udało się. Czyli o ile nam nie rozwali klawiatury w momencie, w którym tu idziemy, to powinno być w porządku. Okej. Jakoś tędy.
A raczej na skróty nam nie pozwoli pójść. Spróbować? W sumie nie widzę powodu, żeby nie próbować. Okej. Zrobimy to i tam przy tych ziomach mieliśmy szybką podróż przy tamtej wiosce, więc będziemy mogli to zrobić stąd, dosyć blisko. Nie będziemy musieli marnować czasu. O, samochód tu się pojawił. Ciekawe. Okej. Wydaje mi się, że słyszałem nędzarza, ale... O, już przez chwilę myślałem, że to biały wykrzyknik się pojawił. Okej, zacząłem słyszeć tutaj... Jest biały wykrzyknik. No nie, no co za... A nie, zaraz. Przecież ja nie wykonałem żadnych z tych zadań. Chyba. Tak, okej, pół biedy. O, już się tam przestraszyłem.
You have it. Très bien. Okay, give me a minute. I will mix the formula.
Mhm. Pistolet zatruwający. Ale to jest tylko takie zwykłe ulepszenie, nie? Pistolet, który zatruwa przeciwników. Opracowałem metodę produkcji takiej broni i przetestowałem jej skuteczność. Poniżej znajdziesz dokładny opis. Jeżeli wszystko zadziała jak należy, może okazać się naprawdę przydatne. 9 mm McCalla. Nie, ja bym chciał ulepszenie tego. Jak to się nazywa? Ulepszenie rewolwera.
There it is. Thank you. This could make all the difference.
Maczeta. No, dosyć dobra, więc ją wezmę. O, już kolejne zadanie.
But to continue my research, I need you to find something for me.
No.
I need a large quantity of diseased tissue from a specific type of the infected.
A, dobra, to jest wydarzenie.
I'm interested only in those that are bloated and swollen as if they'd been drowned and left to rot.
Spoko.
Yes.
Dostanę obrzyna?
They can be found near large pools of water. I'm sure there are quite a few in the nearby swamps.
O, klawiatura przestała mi działać. Jak miło. To jest ciekawe. Wszystko było dobrze, dopóki nie podłączyłem do niego myszy. No, po prostu odinstaluję i zainstaluję sterowniki. Czas na sen. Mokra robota. Zdobądź tkankę topielca. Naprawdę nie mam? Tamte były dwie jedyne, które potrzebuję. Dobrze, robimy czystą krew w takim razie. Czyli idziemy robić szybką podróż do Ojomojo. Jak to on się nam nazywał. I zobaczymy. Zaraz, już tu minąłem szybką podróż? Nie, okej. Zagapiłem się.
Cyk. Dżungla. Nie, jaskinia OP. Okej, wszystko powinno być w porządku. Szkoda, że nie naprawiłem swojej katany, znaczy wakizashi. Rozmawiaj z Kortoi OP. Okej. Ja z tobą nie chcę gadać, chcę gadać z tym ziomem.
Welcome, great warriors.
Jo, bo tamten był wielki jak zbir, a biegał szybko.
Every person in my village ate the flesh of the immortals, but many did not resurrect. The spirits are angry with us.
Mhm.
The only warriors left are in the tombs of our ancestors. It is in the mountains near our village. Take me to your boat, and I will lead you.
O, mam cię eskortować? Gdzie to jest? Gdzie ja go mam eskortować? A nie, tylko tutaj. Okej, spoko. Nie ma sprawy, mogę cię tak eskortować.
Far before the first of my kind walked the land, before this world even existed as it is, there was another time, the dream time.
Fajne rogi. Okej.
In this time, nothing had substance, and there was no life or death.
Mhm. Nie ma sprawy.
We existed without fear, without pain, without purpose. We travel there in our sleep, for the dream time is always with us, waiting in the darkness.
Okej. Okej. Coś masz więcej do powiedzenia na ten temat? Pewnie nie, bo jesteś gównianym szamanem tylko. I tylko idziesz zamiast biec. Muszę na ukosy robić, żeby trochę... O, chyba nikt nie będzie atakował. Będzie zabić? Nie. O, teraz stwierdziłeś, że pobiegniesz. O, zbir.
There, I see one.
O, pożegasz się? Aha. Myślę, że powinienem używać ciosu w plecy.
The spirits who watch over us rose from deep within the void and darkness, and created the sky and the sea and the land and everything alive and everything that isn't.
Okej.
The great serpent who created the sea and Great Mother who gave us life still watch over us, and many other greater and lesser spirits, and their
Okej, nie słuchałem cię tam pod koniec.
Spoko. A, bo ja mam jeszcze to ulepszenie, spoko. To jest czas zatrucia, czas krwawienia. Czas zatrucia nie jest aż taki istotny. Cios w plecy. Albo bez wysiłku. Jedno z tych dwóch będę brał.
The immortals, the resurrected, their spirits remain on this plane.
Mhm.
They live in both worlds, the dream time and our time. That is why they are sacred.
Okej, to dlaczego pozwalasz mi ich zabijać?
They consume us to become one with us, for they are the bridge between the two worlds, the world of the spirit and the world of flesh and blood. Another one! Don't let them stop us!
Okej, i o co chodzi ci w ogóle? Ło, 1000... Okej, spoko. 1000 zadaje za zatrucie. Super dobre jest to zatrucie. Czyli zginął tak jak było. Tak jak mówiłem, zginął szybciej niż minęło to zatrucie, więc tak naprawdę nie ma potrzeby, żebym zwiększał to. Tak. Te dwie rzeczy nie ma sensu, żebym brał. Przydałoby się coś, co zwiększa krwawienie, ale nie zauważyłem jeszcze żadnego ulepszenia, które by zwiększyło krwawienie. Dla broni siecznych. Dla obuchowych jest ich pełno. A to jest bez sensu. Chyba że grając na dwóch, moje ulepszenia miałyby na przykład znaczenie dla drugiego gracza. Chyba nie ma, ale byłoby ciekawie. Szybciej idź, dziadu. Okej. Co, tutaj teraz idziesz? Aha, tędy przechodzi, spoko. No. Szybciej. Ale ty jesteś wolny, ziom. Ile my idziemy? 5 minut? Gadajmy z tą ziomówą, ona ma cały czas chyba bagażnik dla nas, nie? Tak, schowajmy dwie rzeczy. Trzy rzeczy. Okej, schowajmy te rzeczy i jest wszystko w porządku.
From what I understand, they worship these bloody things. They aid the infected to become resurrected. So I'm afraid you might have some problems with this shaman. Keep an eye on him, right?
Okej, nie ma sprawy. Aha, dobra. Tutaj jest radio, a ja je lepiej słyszałem tutaj. Spoko. Dobra. Muszę zrobić to, co muszę zrobić, bo... Bo tutaj się nic nie zrobię.
Come.
To jest duży obszar? O, w dupę, jaki to jest duży obszar. Okej, nie ma sprawy.
I'll wait in the boat, but hurry up, okay? This place is evil as evil can be, brothers.
Okej. Nie ma znaczenia. Tutaj skończymy ten odcinek. Wiadomo, jak się podobało, dajcie lajka. Jak się nie podobało, no trudno, dajcie dislike'a. A jak chcecie w przyszłości zobaczyć więcej moich filmików, to dajcie subskrypcję i pojawię się tam wam na stronie głównej YouTube'a powinienem. Nie, nie, to zostało przeniesione do zakładki subskrypcja. Dobra. W każdym razie, do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.